Który zaprezentuje wyniki najnowszych badań stanu czytelnictwa w Polsce.
Dziękuję bardzo. Nawiązując do słów pani minister, dokładnie za ścianą, która jest za nami, znajduje się magazyn XVI-wiecznych książek. Jeżeli uda się znakomity magazyn Staropolszczyzny przełożyć na język współczesny, będzie to z korzyścią dla współczesnego czytelnika. Tak jak te książki były popularne w wieku XVI i były naprawdę ciekawe i były czytane, myślę, że będą równie interesujące współcześnie. Stan czytelnictwa w 2014 roku, ten najważniejszy wskaźnik Państwo już znają. Jest to dobry wskaźnik, a mówiący o wzroście. A zatem w 2014 roku 41,7 osób odważyło się przyznać, nie ukrywało tego, że przeczytało przynajmniej jedną książkę. To jest wzrost o 2,5%. Dlaczego cieszymy się z tak dobrego wyniku, mimo że to nadal poniżej połowy Polaków od 15 roku życia? Jeżeli spojrzymy na ten odsetek, zauważą Państwo, że on właściwie nigdy nie był wysoki, że niestety w dłuższej tradycji polskiej nieczytanie było obecne. I tak jak ciężko wyjść z bezdomności, z bezrobocia, okazuje się, że równie ciężko wyjść z nieczytelnictwa. Abstynencja od czytania jest czymś, co przekłada się, o czym mówiła pani minister, mówił dyrektor Gauden, również na poziom kompetencji społecznych, stąd tak ważne jest odwrócenie tej tendencji. Dlaczego się cieszymy z tego niewielkiego wzrostu? Dlatego, że mamy dodatkowe dane, które napawają nas wyjątkowo dobrymi intencjami na przyszłość. Wzrosła przede wszystkim grupa regularnych i intensywnych czytelników. Na razie niewiele, z 11,1 do 11,3, ale to jest grupa, która rzeczywiście może zarazić innych czytaniem. Jeżeli ta grupa nie spada, możemy się już cieszyć. Rzecz niezwykle ważna to jest to, że zmalała w sposób radykalny grupa osób, które oświadczyły, że przestały czytać ostatnio. Czyli grupa osób, które stwierdziły, że nie czytają, dlatego że nie są przez współczesność zachęcani. I ta grupa, proszę zobaczyć, spadła z 47 do 34%.
Co oznacza, że są to osoby, które mogą wrócić do czytania. Te wyniki oznaczają zatrzymanie negatywnego trendu spadkowego. Widać również, że przynoszą efekty działania podejmowane przez Ministerstwo Kultury, przez Ministerstwo Edukacji, przede wszystkim przez działania Instytutu Książki, samych bibliotekarzy, ale także organizacje pozarządowe. Kto najwięcej czyta? I ku naszemu zaskoczeniu najwięcej czytają młodzi, między 15 a 19 rokiem życia. I proszę, to jest 71% i to jest jeden z najwyższych wzrostów, bo aż 8% w ostatnich 2 latach. To jest niezwykle dla nas ważne i widać zmianę w ostatnich 2 latach. Dlatego, że jeśli weźmiemy szerzej tę grupę, czyli od 15 mniej więcej do 24 roku życia, czyli uczniowie i studenci, którzy nadal wyjątkowo dobrze wypadają w czytelnictwie, bo aż 73%, to już wzrost jest dużo mniejszy, dwuprocentowy. To są te roczniki jeszcze sprzed działań promujących czytelnictwo. W obu tych grupach również najliczniej widzimy intensywnych i regularnych czytelników. Co ciekawe, aż 80% dzieci matek z wyższym wykształceniem to są czytelnicy. Z tego aż 1/3 są to czytelnicy intensywni. Widzimy, jak wykształcenie jednego przynajmniej z rodziców w sposób zasadniczy wpływa na zwyczaje czytelnicze dzieci. Nie jest zaskoczeniem dla nas, bo to występowało we wszystkich badaniach, że najwięcej czytają osoby zadowolone ze swojej sytuacji materialnej, a także mieszkańcy wielkich miast, powyżej 100 tysięcy mieszkańców. Nie jest również dla nas zaskoczeniem, że czytają więcej kobiety. Ale już te różnice się wyrównują, szczególnie jeżeli zwrócimy uwagę na chłopców i dziewczęta. Te różnice już nie są tak widoczne jak niegdyś. Nie możemy pominąć w tej prezentacji grup, które czytają najmniej. I zapewne Państwa bardzo zaskoczę tym, że czytają najmniej ci, którzy wychowali się bez internetu, bez komputera, bez nowoczesnych technologii. Nadal ci, którzy użytkują internet, czytają więcej. Najmniej czytają ci, którzy nie są aktywni cyfrowo i ci, którzy mają najwięcej czasu. Tylko 1/3 osób starszych czyta. Nie zaskoczeniem, że czytają mało mieszkańcy wsi czy rodziny o niewielkim dochodzie. To może mieć też znaczenie w perspektywie ceny książki. I najmniejsza absolutnie grupa to emerytowani rolnicy, podajemy ją dla porządku, grupa rzeczywiście najmniej czytająca. W tych badaniach zadaliśmy bardzo wiele dodatkowych pytań. Bardzo ciekawe rezultaty osiągnęliśmy, kiedy spytaliśmy, co rozumiemy pod pojęciem dobrej książki. Proszę zobaczyć, jak wynika. Otóż okazuje się, że można się dowiedzieć czegoś nowego, ale jednocześnie można oderwać się od rzeczywistości, przeżyć silne emocje. A na samym końcu fakt, że ładnie wygląda na półce i to jest bardzo pocieszające, bo to jest tylko 6%. Bardzo ciekawy wynik, proszę zobaczyć, że na drugim miejscu jest to, że pozwala się oderwać od rzeczywistości, a niewiele dalej mówi coś o prawdziwym życiu. Jest to bardzo ciekawy dla nas wynik, będziemy to szerzej omawiać w naszym raporcie pogłębionym. Niestety dużo gorzej wygląda prezentacja tego, czy podarowaliśmy komuś książkę. Znaczy, czy uważamy książkę za element naszego życia codziennego, czyli zamiast kwiatów, zamiast alkoholu, czy darowujemy książkę. I niestety 3/4 Polaków twierdzi, że nie. Bardzo byśmy chcieli ten wskaźnik zmienić. Chcemy, żeby zamiast 20 czy 30 zł na bukiet kwiatów wydać na po prostu dobrą książkę, jeżeli chcemy kogoś przeprosić, komuś zrobić prezent. Bardzo ciekawe wyniki wyszły przy badaniu zaangażowania obywatelskiego, czy w ogóle aktywności wśród czytelników i nieczytelników. Jeżeli weźmiemy pod uwagę działalność w organizacjach jakichkolwiek społecznych, to mają Państwo takie wyniki. Widać ewidentnie, że osoby czytające to są po prostu osoby dużo bardziej zaangażowane w działania formalne, nieformalne, osoby, które są po prostu dużo bardziej świadome. Co ciekawe, mniej więcej powtarza się udział w wyborach. Nie wiem, czy da się to wprost przełożyć, ale te procenty są niewiele większe. Tyle, jeśli chodzi o krótką prezentację badań czytelnictwa. Oczywiście raport pełny jest dużo, dużo obszerniejszy. Zachęcamy Państwa do zapoznania się z tym. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.